Sensory Memory, sensoryczne dyski, czyli gra pamięciowo-dotykowa. A o co chodzi w tym wszystkim? Mamy takie dyski, na których, jak widzicie, są różnego rodzaju wypustki. Można się bawić na wiele sposobów. Takie dyski można położyć na podłodze i bawić się w utrzymanie równowagi i pracować nad budową stopy i koordynacją ruchową, szczególnie motoryką dużą, ale można też bawić się tak. Każdemu dyskowi odpowiada piłka, która ma identyczne wypustki, a nawet identyczny kolor, ale kolor nie będzie tutaj grał dużej roli, bo zadaniem graczy będzie wylosowanie piłki, sprawdzenie jej dotykowo. Mamy dodatkowo um, takie no, przysłonkę na oczy, ale możemy po prostu to tak zrobić, że dzieci nic nie będą widziały. Trzeba będzie bez podglądania dotknąć fakturę i wskazać odpowiedni krąg, który, odpowiedni dysk, który jest rozłożony na podłodze. Można bawić się też w drugą stronę, zarówno przez dotyk stopy, jak i dotyk dłoni, sprawdzić fakturę na dysku i znaleźć odpowiednią piłkę w środku. Piłki mogą służyć także do masażu, a dyski do najróżniejszej zabawy, a tak naprawdę cały zestaw sprawdzi się zarówno w domu, jak i w przedszkolu, jak i w szkole, jak i w poradni integracji sensorycznej. A zabawy i pomysłów i scenariuszy na zabawę jest bardzo wiele.